Łapy.
Ale też musimy tak powoli.
Ja
Chcecie zobaczyć fajniejszą dupę?
Wiem, że mam. Będziemy skakać do wody.
Yeah! Dobra. Co, no YouTube musi się czymś zadowolić, mój drogi.
Ja się trochę cykam, bo zimno się zrobiło.
Tak? Mi się ciepło zrobiło właśnie.
Dawaj, skacz.
Ty pierwszy, Adi.
Nie mam zwodu.
Adi ma wzwód.
To nie jest zwód, mam miękkiego.
Dobra, dawaj, skakuj.
Skakaj pierwszy.
Fajny suk.
Nie, ty pierwszy, ja za to.
No jak ja chcę chcę skoczyć.
Że ja kurwa nie wpadł do wody z tym aparatem.
No to chodź. Bo ja jestem taka owieczka, ja czegoś nie zrobię, póki ktoś nie zrobi.
Dawaj.
Dobra. Raz kozie śmieć, ja pierdolę.
O chuj, jaka zimna.
Co nam spierdala?
Spierdalaj.
Ej, popływaj se trochę, nie?
O, ale zimno mi. A ja się zeszczam.
No staj, bo ja tak miałem.
Będzie cieplej.
Poruszaj się.
O,
Płyniemy do tych stingray.
Chowaj się! No co za chuje? No cześć. Hej, laska, ty tak ty chuju!
Nie umiem pływać!
Ja kiedyś byłem kurwa pływakiem w klubie. Anek ucieka.
O. Siema.
No, to wbiję od przodu może.
No, odtąd nie wbiję.
Dawaj. Czuję się.
Bo to by była, jakbym wsadził nogi, by mi skręciło.
Gdzie jest ten? Tu jest Patryk, ja pierdolę. Się przestraszyłem, że się utopił.
Adi, fajne gacie.
Dzięki. O chuj! Fuj, jakie to jest kurwa obłocone.
Oglonia, o kurwa. Ja pierdolę, jak rekiny, kurde, są ciągnięte przez rekiny. Patrz, jeden wchodzi nawet. <laughs> Ja! Maciorkę! Potrafią wchodzić na pokład. Adi, jak ty wchodzisz, kurwa? Ty...
Pomóc ci? Pomóc ci?
O chuj! Nie.
Ale lód! Ja pierdolę.
Trochę zimno.
Trochę zimno.
Troszeczkę.
Troszunię.
Dobra, na plaży się wygrzewamy teraz.
Chuj. Daj ręcznik.
To wiesz co mój.
Tam jest mój.
To się kurwa obtarłem.
Ja się jebłem gdzieś. Nie wiem o co.
Ja pierdolę, twarde jak diamenty.
Oh.
Orka! Orka wchodzi! <laughs>
Ale to tak jest, kurwa, już jesteś prawie i chuj. I spierdala.
Ja tak się tu wpieprzam szybko łapię, to i się wciągam, nie?
Już, już, już jesteś i chuj, nie, nie możesz, spierdalasz.
Ale zimna jest i wysysa siłę.
Anek, bo zaraz sam wpadniesz.
Jakby Anek wpadł.
A no, można obciążyć, w sumie nie głupie.
Dawaj, wciągaj się, orko.
Głupie.
Fajne.
Bo on go obciąży bardziej i się ześlizgnie.
Nie, bo się schwycisz.
Właśnie tu powinna być rączka. Byłaby tu metalowa rączka z żadnego problemu, nie?
Aha. Tak to trzeba kurwa wyciągać łapie, żeby się tego złapać.
Tu nie ma gdzieś... Tutaj. Nie ma się gdzie złapać.
Tak się jest dobrze.
<clears throat> Ale zje.
<laughs> Dobra, pójdźmy na tą plażę, ja pierdolę.
Dobra.
Na plażę jeszcze dalej.
Kto płynie?
Ja pierdolę mój chuj.
Kto pedałuje?
Ja mogę pedałować jak chcecie.
Ja też.
To ja sobie posiedzę na przodzie.
Masz, masz.
I odpocznę.
Chyba że ty chcesz tu.
Ale kurwa.
Tylko będzie ciężko kierować kozą, możesz tył się jebnąć jakoś.
No.
No, jebnij się. No i co z tego?
Spierdalaj.
Patrz, tu są kapoki, możesz nogi kłaść spokojnie.
Dobra, jak chcesz.
No, czekaj, to ja to wezmę, tak przygotuję. Ja mógł sobie nogi jebnąć tutaj.
Napierdalamy na plażę i chuj. Kurwa, skoczyłbym z aparatem taki GoPro, nie?
No ale taki wiesz, <laughs> wodoodporny. Chociaż skacz.
Możesz się tu jebnąć, koza, tak jebnąć nogi, bo to przykryje w sumie.
Dobra.
Zajebiście.
Tylko usiąść tu na przykład, a nogi tu usiąść, tu.
Cześć, cześć, ja ogarnę.
Wrzucę to na YouTube'a. Chcecie kogoś pozdrowić?
Eee.
Pozdrawiamy cię, Martynka.
Pozdrawiam.
Martynkę.
Nanami, Sakura.
Z kogo?
Chuj w dupę. Ja pozdrawiam.
No pozdrawiamy.
Nikogo nie pozdrawiam, nie mam znajomych.
Wrzucisz to serio na YouTube'a? Jesteś pojebany człowieku.
Dobra.
Spróbuj mi tylko na YouTube'a to wrzucić.
Dobra, niech wrzuci, o co ci chodzi.
Będzie. Będzie.
Widać moją twarz.
No i co?
Zabij się. I on dalej wejść nie może.
Kurwa. <laughs>
Nagraj go, nagraj go, kurwa. Nagraj go, zbliż.
Pod, pod, podpłyń. Kurwa, zoom.
Podpływać, podpływać.
O, dobra, jest.
Ja tam na tyle. Może wbiję. Stara się trzyma.
Zjeb.
<laughs>
Pomóc ci wejść?
Rzuć mu kapok!
Ej, Kevlar mu rzuć!
Jak syrenka. Ale jak jest takim marynarzem i go syrenka próbuje ściągnąć.
Kurwa.
<laughs> Cycki pokazać, nie?
O chuj, zoom.
Syren! Syrena widzę w tym jeziorzu.
Ej, stary, w którą stronę zaś ten step?
W drugą! <laughs> Ale zjeb.
No to dobra.
Tyłem jedziecie?
Patrz, ręka Ariel!
Kurwa,
Kurwa.
Będzie. Będzie się działo. Będzie no. Będzie głośno.
Będzie radośnie.
Radośnie.
Znów przetańczymy
Żyjemy razem całą noc. Bo ona tu jest i tańczy dla mnie.
To jest ja, uwielbiam ją.
Uwielbiam ją. Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, ją i w sercu schowam na dnie.
że porwę ją
Co?
Coś tam.
Ale się kurwa mi pizdu zrobiło.
Przykro.
Kurwa hipotermia.
Popatrz, czy mamy, że to Sprite'a, kurwa.
Mamy.
Dobra.
Zaraz się napijemy. Jeb!
Tam mamy Sprite'a gdzieś. Dobra, nara. O kurwa.
Nara!
Może potem jeszcze pogadamy.
Nara.
Nara.
Cześć.